Cześć, z tej strony Samuel, kanał Total Spa. Czy dwuosobowe jacuzzi jest zawsze dobrym wyborem? No, zazwyczaj doradzamy większe wanny, takie co najmniej czteroosobowe, natomiast nie zawsze jest możliwość je wstawić. Wtedy warto postawić na porządne jacuzzi dwu-, trzyosobowe, ale maksymalnie doposażone, tak jak tutaj. To jest realizacja z 2022 roku. Nasza najmniejsza wanna w biznes klasie, jeszcze przed liftingiem. Widać to po obudowie. Wanna została delikatnie zagłębiona. Tutaj płytki dochodzą praktycznie do samej obudowy, są idealnie docięte do obudowy, więc jeśli komuś zależy na naprawdę niezłej estetyce, tak, można to zrobić w ten sposób. Schodki, żeby było wygodne i komfortowe wejście. Nawet w takiej małej dwu-, trzyosobowej wannie mamy tutaj selektor hydromasażu, więc możemy sobie sterować pracą pomp. To daje wartości hydroterapeutyczne tej wannie. No i cóż, w takiej wannie naprawdę można się nieźle zrelaksować.